Polscy turyści zwiedzający najpiękniejsze rosyjskie miasto Petersburg mogą mieć powód do dumy, a to dlatego, że śladów polskiej obecności jest tam znacznie więcej, niż mogłoby się nam wydawać. Po tych śladach wyruszyła Arleta Bojke.
Sankt Petersburg, nazywany perłą lub Wenecją Północy. Miasto białych nocy i mostów. Pierwszy w Petersburgu stały zwodzony most przez rzekę Newę w 1850 roku został wybudowany według projektu inżyniera polskiego pochodzenia Stanisława Kierbedzia. W centrum miasta pomnik Adama Mickiewicza, dla którego Petersburg był zesłaniem. Tu ministrem spraw zagranicznych był Adam Jerzy Czartoryski. Tu na cholerę zmarła Maria Szymanowska. To jej symboliczny grób na cmentarzu Mistrzów Sztuki.
Prowadziła tutaj jeden z pierwszych salonów muzycznych, do którego właściwie cała petersburska elita wtedy przychodziła, łącznie z Puszkinem.
Szymanowska była nadworną pianistką carycy. Przychylnością na carskim dworze cieszył się też ostatni król Polski, Stanisław August Poniatowski. Tu spędził ostatnie lata życia i został pochowany w kościele Świętej Katarzyny, pierwszym katolickim kościele w ówczesnej stolicy Rosji.
Król Stanisław August miał pogrzeb królewski, chociaż królem formalnie już nie był, ale z woli cara ten pogrzeb był właśnie taki.
A skoro o carach mowa... Teraz jesteśmy w Ermitażu, jednym z najznamienitszych muzeów na całym świecie. Tu łączna długość wszystkich sal z ekspozycjami to prawie 20 kilometrów. I tu też udało nam się znaleźć polskie ślady. Symboliczny początek dziś liczącemu ponad 3 miliony eksponatów muzeum dała kolekcja Jana Gockowskiego, polskiego przemysłowca mieszkającego w Berlinie.
Caryca Katarzyna skonfiskowała kolekcję jako część wojennej kontrybucji, którą Prusy były winne Rosji.
Конфисковала в качестве контрибуции, которую Пруссия должна была России.
Obok obrazów Leonarda da Vinci, Claude'a Monet czy Picassa w Ermitażu są też kolekcje wywiezione z terytoriów Polski po trzecim rozbiorze.
Эрмитаж – один музей Российской империи, в которую Польша входила.
Ermitaż jest muzeum Imperium Rosyjskiego, w którego skład wchodziła także Polska.
И, соответственно, громадно все, что принадлежит культуре 18-19 века.
Wszystko, co dotyczy sztuki XVIII-XIX wieku, dotyczy też Polski.
W tym czasie wielu naszych rodaków w Petersburgu robiło ogromne kariery.
Kiedy idziemy Prospektem Newskim albo ulicami przylegającymi do Prospektu Newskiego, to w zasadzie co pewien czas możemy wskazać.
I powiedzieć, to zbudował, czy tu mieszkał Polak. Z Sankt Petersburga dla Panoramy Arleta Bojke.
W warszawskim Domu Spotkań z Historią obejrzeć można